Jeżeli chcecie wiedzieć, to uwielbiam wszystkie kawałki na naszej bajmowej nowej płycie, ale szczególnie Wam polecam na przykład ten kawałek Piękne i podłe.
Wiem, że chciałbyś, abym inna mogła być. Nie będę.
Tekst dość przewrotny. Mówi o kobiecie, która z jednej strony chciałaby mieć taką stałą miłość, chciałaby pójść za tym facetem na koniec świata, a jednocześnie chciałaby zachować swoją wolność i robić to, co chciałaby w życiu, to, co do tej pory robiła. I sama nie może się zdecydować, <laughs> jaka jest, czy jest piękna, czy jest podła.
Gdzie piękne i podłe są dni.
Szczególnie polecam Wam Siódmy dzień tygodnia. Rockowy, naprawdę niezwykle energetyczny kawałek. Nie mogę się doczekać, kiedy zaczniemy go grać na koncertach, bo myślę, że strasznie Was pobudzi i naprawdę jest to silny, duży power. Polecam Wam z całego serca.
W moim mieście nic nie dzieje się. Pisała w pamiętniku tuż przed snem.
Ale jeśli kochacie ballady, bajmowe ballady, to zapraszam Was na koniec płyty. Tam znajdziecie coś fantastycznego, taką naszą perełkę, do której aranżację smyków napisał światowej sławy człowiek z Los Angeles, Brian Byrne.
Wiosna, wszystko zmienia się. Takie proste, lecz już nie dla mnie, nie. Czasami
Tekst oczywiście o kobiecie trochę przewrotnej, która szuka swoich dróg, czasami facetowi ucieka. Oczywiście myślę tu o uczuciach, ale zawsze do niego wraca.
powiedz, czy uda się wyznać prawdę jednym tchem, żebyś taką, jaka jestem, kochał mnie.
W imieniu swoim i kapeli serdecznie Was pozdrawiam. Kupujcie naszą płytę i zapraszam Was na nasze koncerty. Dzięki serdeczne.
Zostań.